Ciąg dalszy naszego studia podczas gali Abramczyk Polonii Bydgoszcz. Szymon Woźniak zawitał do nas tutaj. Witamy Cię, Szymonie.
Witam Was bardzo serdecznie.
Przed nagraniem mówiliśmy, że tak dziwnie, bo właśnie w garniturach udzielasz wywiadu, w garniturze. No to chciałem Cię zapytać, jak się czujesz w takim stroju oficjalnym może?
E, czuję się dobrze. Zdaję sobie sprawę, że to też jest część naszej pracy, nie tylko treningi, nie tylko zawody, e, nie tylko kewlar żużlowy, ale e, no, zazwyczaj właśnie jesienią i zimą przychodzi ten czas, kiedy musimy założyć e, garnitur. E, podziękować przede wszystkim e, sponsorom, e, samorządowcom e, za to, że wspierają naszą pasję, naszą drużynę, że dzięki nim możemy realizować nasze marzenia. I takie wieczory jak dzisiaj są również bardzo ważną częścią naszej pracy.
Skoro mowa o kewlarach, to przed chwilą właśnie była jedna z aukcji na bardzo szczytny cel, na rozwój Akademii Czarnego Gryfa. czterdzieści tysięcy złotych twój kewlar został wylicytowany przez jedną z osób. Powiedz, czy no to jest chyba takie szokujące, myślę, dla każdego, a dla ciebie chyba szczególnie.
No tak, e, nieoficjalnie słyszałem, że e, ta kwota licytacji stanowiła aktualny rekord e, licytacji właśnie na Akademię Czarnego Gryfa. E, wygrał pan Mateusz z firmy Hydropex. E, no, kwota naprawdę robi wrażenie i tutaj staraliśmy się to w trakcie e, licytacji podkręcić jeszcze przekazaniem tego kewlaru właśnie podczas kolacji dla zwycięzcy, którą będziemy mogli razem zjeść i przy okazji jeszcze porozmawiać. Także no, dobrze się bawiliśmy. Pan Mateusz zasili konto Akademii Czarnego Gryfa naprawdę pokaźną kwotą i sam wiem, że za taką kwotę naprawdę już będzie można dla młodych chłopaków, młodych adeptów kupić kupę pożytecznego sprzętu czy wyposażenia, które poprawi ich bezpieczeństwo.
Szymon, pogadajmy trochę może o żużlu. No teraz jest taki okres, nie wiem, może nam powiedz, czy roztrenowania, czy zaczynacie już powoli pracę przygotowującą do przyszłego sezonu. Powiedz, na jakim jesteś etapie w chwili obecnej? Czy pracujesz na siłowni, czy, czy po prostu już robisz coś innego w tym temacie?
Przygotowania e, w moim wykonaniu już zaczęły się jakiś czas temu. Co prawda na razie jeszcze trwa taki okres, powiedzmy, wprowadzenia. Chodzi o to, żeby no, nie wchodzić od razu na, na duże obciążenia, bo wiadomo, że to może się wiązać z jakąś tam kontuzją, czy wręcz regresem formy, a chodzi nam o to, żeby te akumulatory zimą ładować, a nie, a nie je uszkadzać. Także rzeczywiście te przygotowania są w początkowej fazie, ale trenuję już codziennie. Oczywiście trening przygotowania motorycznego, trening siłowy połączony z e, cały czas aktywnością na motocyklu. Nieważne jaką tak naprawdę zimą, każdy kontakt z mo- na każdym motocyklu jest dla nas na wagę złota. I taki mam plan, to staram się robić i, i to aktualnie realizuję. A oczywiście równolegle budowanie budżetu, rozmowy ze sponsorami e, i, i budowa sprzętu w warsztacie, to też się dzieje już w tej chwili.
W stosunku do zeszłego sezonu mamy no, dwie takie solidne zmiany, jeśli chodzi o, o skład. Mamy przede wszystkim y, nowego trenera, y, Dariusza Śledzia, i mamy y, Wiktora Przyjemskiego, czyli powrót no, bardzo, bardzo mocnego zawodnika. Chciałbym Ciebie zapytać, jak czujesz te zmiany i co z nich może wyniknąć?
No już widzimy pozytywne efekty tych zmian, e, ponieważ e, no dopiero zaczął się grudzień, a już padł rekord w ilości sprzedanych karnetów na przyszły sezon. Także to już pokazuje, że, że efekty tych e, ruchów w naszej drużynie są pozytywne. E, Ale jestem pewien, że to dopiero początek tych pozytywów i takie wzmocnienie naszej drużyny, jak e, dołączenie do nas Wiktora Przyjemskiego, to jestem przekonany, że to będzie e, strzał w dziesiątkę, bo Wiktor jest wyśmienitym żużlowcem. E, No i oczywiście e, współpraca z nowym trenerem, z trenerem Dariuszem Śledziem, też po tych pierwszych spotkaniach, pierwszych rozmowach e, zapowiada się e, bardzo przyjemnie, pozytywnie, merytorycznie i nie mogę się na tą współpracę doczekać.
No to jeszcze ostatnie pytanie, czy w przyszłym sezonie też będziemy Ciebie oglądać jako kapitana tego zespołu?
Tego nie wiem, tak jak wspomniałem przed chwilą na scenie, e, to nie moja decyzja, to decyzja e, trenera sztabu szkoleniowego czy kolegów z drużyny. Na pewno też prezes ma swoje e, tutaj e, trzy grosze do, do, e, do dorzucenia, bo wiadomo, że, że żyje tym i, i nasza drużyna to jego drużyna. E, Ale oczywiście, jeżeli będzie taka wola e, tych wszystkich osób, które wymieniłem, to z chęcią podejmę się tej funkcji, bo e, to jest coś, co e, bardzo mnie zainspirowało w tym roku, e, mocno mnie to wciągnęło i e, jeżeli tak się stanie, to na pewno zostawię całe swoje serce w parku maszyn i na torze, e, żeby drużyna Abramczyk Polonii Bydgoszcz osiągnęła swój cel.
Dobrze, Szymon, dziękujemy Ci bardzo, y, że do nas wpadłeś i życzymy Ci miłego wieczoru i przede wszystkim zdrowia przed tym y, sezonem nadchodzącym.
Bardzo dziękuję i korzystając z okazji chciałbym e, pozdrowić wszystkich kibiców Abramczyk Polonii Bydgoszcz. E, Życzyć, żeby ta zima była e, krótka, żebyśmy szybko zobaczyli się e, na stadionie. E, A przy okazji, gdybyśmy się już nie słyszeli, to wszystkiego dobrego na zbliżające się e, święta Bożego Narodzenia i Nowy Rok. Do zobaczenia.